O czym to było? Nie pamiętam właśnie, o czym to było.
Wygraliście bezapelacyjnie. Zdobyliście dwa razy więcej punktów niż szkoła, która zajęła drugie miejsce. To jest ogromny sukces i Szczecina, i szkoły, ponieważ drugie miejsce zajęła szkoła w Słupsku, także naprawdę bardzo się cieszymy, że to u nas są najlepsi autorzy Regiopedii, czyli Encyklopedii Regionów.
Właśnie, ja chodziłam do szkoły w Słupsku. Pochodzę ze Słupska.
Ocenialiśmy nie tylko ilość haseł wprowadzonych, ale także ich jakość i rzeczywiście jesteśmy pod wrażeniem komisja, która oceniała między innymi Marek, który był w tej komisji. Byliśmy pod wrażeniem profesjonalizmu, bo rzeczywiście włożyliście w to dużo wysiłku i pracy. Ja wręczam dyplom. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo.
Gratuluję panu naprawdę.
Dziękuję.
A to jest też.
Dziękuję ślicznie.
Gratulujemy i główna nagroda należy do Państwa.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Gratulacje.
Pisałam na temat orkiestry Olimpii i stoczni.
Najpiękniejsze przyniosło. Ciągle nowe przykłady.
No, ja pisałam o Parku Kasprowicza i rzeźniku z Niebuszewa.
A ja umieszczałem teksty, cała klasa mi wysyłała i na internecie umieszczałem.
To dobry pomysł, no bo tak i wszyscy piszemy i wszyscy mamy do tego dostęp i to tak w sumie fajnie.
Była to inicjatywa samych dzieci poprzedniej klasy trzeciej F, tak? Starszej młodzieży. Sam pomysł i wydawało mi się to zadaniem ciekawym i łatwym, tak? Napisanie czegoś takiego, zrobienie. I też cieszyło to, że to od razu jest dużo tych kategorii, bo i kultura, i historia, i jakieś postacie, także była tutaj duża dowolność i każdy mógł się pochwalić czymś, co robi. Na przykład dużo osób wtedy zdradziło, że na przykład śpiewa w jakimś zespole i opisywało ten swój zespół, tak? Czy tam ma kolegę jakiegoś, który też tam w jakimś zespole, czy w jakiejś takie aktywności dodatkowe, czy zainteresowania właśnie, tak? Czy ktoś opisywał jakieś historyczne rzeczy. Ale też dużo, co mnie też najbardziej cieszyło, że sięgali uczniowie też do osób, zjawisk z naszej szkoły, tak? Czy to pisano o gazetce szkolnej, czy o szkolnym klubie wolontariusza. I to na pewno cieszyło, bo czyli to dla nich jest ważne, tak?
No i to tak jest, że dzieci złapały ten pomysł. No, to jest dowód.